Iwona Kowalczykowska.
Witam Państwa. Wicestarosta Głogowski Wojciech Borecki. Filmu, którego autorami są pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Poznaniu. Film ten świetnie zobrazował, jak na co dzień wygląda trudna praca pracownika socjalnego.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, od kilku lat do uroczystych obchodów Powiatowego Dnia Pracownika Socjalnego zapraszaliśmy przedstawicieli gminnych i miejskich jednostek organizacyjnych. W tym roku zmieniliśmy formułę. Chcieliśmy, aby z tego święta, z tych uroczystości mogli skorzystać wszyscy i stąd tak liczna obecność Państwa tutaj. Za to się bardzo cieszymy i za to dziękujemy.
Ja oczywiście tutaj pan Wojciech miał powiedzieć jeszcze wiele, wiele słów o pracy pracownika socjalnego. <laughs> Bardzo proszę.
Proszę Państwa, proszę nam wybaczyć, bo światła nas oślepiają. W tej roli jesteśmy nie na co dzień, także mogą być z tego tytułu pewne trudności. Natomiast w tym miejscu należałoby dodać, że Dzień Pracownika Socjalnego, Święto Pracownika Socjalnego, które dzisiaj obchodzimy, to również święto wszystkich tych, którzy pracują w ośrodkach pomocy społecznej, w instytucjach, w ośrodkach gminnych, w ośrodkach powiatowych, a więc administracja, pracownicy obsługi, księgowość, finanse, bez nich nie byłoby ośrodków pomocy społecznej i pracownicy socjalni nie mogliby również sami funkcjonować. Dlatego też prosimy o brawa dla tych pracowników.
Drodzy Państwo, tak jak pan wicestarosta wspomniał, spotkamy się dzisiaj w gronie pracowników gminnych, miejskich, powiatowych jednostek pomocy społecznej z terenu miasta i powiatu głogowskiego. Zaproszenie do dzisiejszego świętowania przyjęli również goście, przyjaciele, za co im serdecznie dziękujemy i witamy.
Szanowni Państwo, jesteśmy razem z prezydentem, jesteśmy tutaj razem z Wami. To wspaniały dzień pracownika socjalnego w wielu kwestiach niedocenianego. A to jest nieprawda, bo i nie tylko w dniu Waszego święta dziękujemy Wam za Waszą pracę, za Waszą codzienną, trudną pracę. Jesteście grupą społeczną bardzo zaangażowaną w życie społeczne. To w dużej mierze od Was zależy, jak będzie wyglądało społeczeństwo. Jak wiemy, nie wszyscy sobie radzą w tych trudnych czasach i tylko i wyłącznie dzięki Wam i pomocy finansowej państwa, samorządów można tym osobom pomóc. To Wy aktywizujecie ich do powrotu do społeczeństwa bez barier, bez problemów. I za to wszystkim Wam bardzo dziękuję. Kilka słów odniesienia do tego filmu. Pracownik socjalny To tak jak jeden z premierów polskiego rządu, gdzie po długich obradach wchodzi do samochodu, kierowca się jego pyta: panie premierze, to gdzie jedziemy? Obojętnie, wszędzie jestem potrzebny. Tak jest i z pracownikiem socjalnym. Ja wiem, że nieraz wasi podopieczni traktują was jak przedstawiciele prowidenta i uciekają, ale wy sobie doskonale z tym radzicie, bo i środki, i metody macie naprawdę doskonałe. Bardzo wam dziękuję za waszą pracę. Mam nadzieję, że ona będzie wynagrodzona. Mam nadzieję, że samorządy będą miały więcej środków, tak aby też i państwo nie byli po tej drugiej stronie, a często wiem, że jesteście, bo zawsze łatwiej i lżej się pomaga innym, jak u siebie jest wszystko dobrze, ale macie wielkie serca. Mam nadzieję, że my jako samorządowcy będziemy mogli państwo jeszcze bardziej szczodrze wynagradzać. Bardzo dziękuję.
Witam serdecznie, dzień dobry. I znowu starosta powiedział wszystko. Mi zostało zaśpiewać wam tylko kołysankę. Ale tak...
To bardzo dobrze, bo każdy może śpiewać, a nie każdy może słuchać, dlatego ja nie śpiewam.
Ale szanowni państwo, tak na serio, bo dzisiaj chociaż jesteśmy w żartobliwej atmosferze i ten film, i później to, co po uroczystości nas czeka, ale to chyba tak dobrze czasami się oderwać, ponieważ rzeczywistość jest zupełnie inna. To wy jesteście na tak zwanej pierwszej linii frontu, wy zderzacie się z największymi problemami e, mieszkańców naszych gmin. Do was trafiają, jeżeli potrzebują pomocy. Od waszego pierwszego kontaktu często zależy, jak sobie poukładają dalsze życie. Serdecznie wam za to dziękuję. Wasza obecność w dniu dzisiejszym świadczy o tym, że warto dbać o was, warto organizować takie dni, ponieważ podziękowanie to może nie jedyne, co możemy wam dać, ale na pewno to płynie z, ze środka serca, tak jak dzisiaj temat wiodący. Wszystko, co wielkie, jest wielkie przez serce, a wy macie wielkie, potężne serca i dziękujemy wam za to.
A w tle, proszę Państwa, oczywiście jak widzicie, zdjęcia z wszystkich tych jednostek pomocy społecznej, które są w Głogowie, poza Głogowem, w okolicy. I subtelna muzyka miała być.
Czasom ludziom też. Gdziekolwiek jesteś, w dzień czy w nocy, oczyma widzów oglądasz grę. Milczenia
Szanowni Państwo, tak jak to zostało już powiedziane, pan dyrektor Mazur po wielu, wielu latach pracy w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przeszedł w tym roku na emeryturę. Chcieliśmy wykorzystać ten dzień, tę uroczystość po to, żeby podziękować panu dyrektorowi za te lata pracy na rzecz podopiecznych, na rzecz wszystkich mieszkańców Głogowa, którzy wymagali tej pomocy. Takim skromnym aniołem z tabliczką, ale ten anioł trzyma oczywiście w dłoni serce, bo pan dyrektor też miał serce dla pracowników, dla wszystkich osób, które, które zgłaszały się do MOPS-u i chcielibyśmy serdecznie podziękować właśnie w dniu dzisiejszym za te lata pracy. Panie dyrektorze, wszystkiego dobrego.
Honorowy właściwie już, bo to...
No, oczywiście.
Nie, nie, my jesteśmy tą młodszą połową, przepraszam, zapomniałem. Dobrze. E, bo mamy te kwiaty, ja już wspomniałem. E, tylko przydałoby się może jakichś dwóch dżentelmenów, którzy by nam pomogli rozdać te kwiatki.
O właśnie. Bo tego mamy naprawdę dużo. O, tu już dwóch panów się umawia.
Tak, tu już kolega tak wskazał konkretnie ochotnika.
Już tak. Już, ale to dobra, to pan się zgłosi, dobrze.
O, brawo dla pana. Tak.
No dobra. Znaczy osobno. <laughs> Każdy. Jarosław Ryszard.
Jarosław Ryszard.
Bardzo nam miło.
Rafael, bardzo nam miło.
Bardzo nam fajnie.
Panie pewnie już znają te twarze, także nie, nie uciekniecie z tymi kwiatami, na pewno.
No.
Daleko zresztą byście nie uciekli.
To co?
Ja mam zresztą przy sobie te kwiaty.
Tak.
Mamy goździki dla pani. Proszę bardzo.
Ale wiesz.
Stachu, ty wiesz, że niedługo masz urodziny, prawda?
Aha. Wiem.
A czy Stachu zastanowił się, jaki prezencik chciałby dostać na urodziny?
Oj tam, wszystko mi jedno.
Kochanie, ja to bym chciała, żebyś dostał coś, co sobie wymarzyłeś. Nie wiem, skarpety, krawat?
Może być.
Stasiu, ja widzę, że to nie do końca to. O, że to nie do końca to.
No, mów, mów.
Powiedz, jaki najbardziej prezencik chciałbyś dostać na urodziny?
Ale taki najbardziej, najbardziej?
Najbardziej, najbardziej.
To ja mam taki jeden wymarzony prezencik.
Jaki?
Kochankę.
Co?
Kochankę na urodziny bym chciał.
No nie ma mowy.
Ale nie, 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 słuchaj, ja sobie sam wybiorę. Ty nie będziesz musiała chodzić po sklepach i szukać. Nie.
Ale ja się nie zgadzam.
No i słuchaj, no ale wszystkie chłopaki już mają. Wojtek ma, Jarek ma, Mariusz ma.
Adrian. Adrian na pewno nie ma kochanki.
Bo on ma kochanka.
Ale oprócz niego wszyscy mają, tylko ja nie mam.
No i co z tego?
Jak to co? Chodzą i się ze mnie śmieją.
Coś.
Mówią, o widzisz, widzisz, idzie ten, co wieczory i ranki spędza bez kochanki. A wczoraj tu niedaleko przechodziłem i słyszę, stoi takich dwóch i mówi, wiesz, że patrz, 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 patrz. Idzie gość, co tylko z żoną. Ten to przyszłość ma spierdoloną.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
No to jak rozumiesz, to zgódź się na kochankę.
Ale Stachu, no, kochanki są dla starszych. Ty jesteś jeszcze za mały chłopiec.
Jak?
No tak.
Jurek jest tylko rok starszy, ma całą kolekcję kochanek.
No, ale zapytaj Jurka. Zaczyna się od jednej, a potem trzeba zebrać wszystkie.
No, słuchaj, słuchaj.
Ogarniesz? Cały Głogów? Chłopie. Nie sięgnie. Da nie dasz rady. No chyba że z Jurkiem na spółę, no to...
Słuchaj, no. Ale posłuchaj, ja obiecuję, że u mnie się skończy na jednej.
Na pewno?
No góra dwóch.
Stachu, ty nie masz pojęcia, ile taka kochanka kosztuje.
Ale ty mnie znowu źle zrozumiałaś.
Jak?
Ja nie będę za to płacił. Ja nie muszę. To będzie taka kochanka za darmo.
Nie, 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 nie. Kochanka nigdy nie jest za darmo. Nie, nie.
Jest, jest, jak żona. Przecież ty mnie nic nie kosztujesz. No, może oprócz butów, ciuchów, kosmetyczki, fryzjera, ale kochanka będzie tańsza.
Stasiek, Stasiek, to już w ogóle na mnie nie zależy, nic a nic.
Ojej, kochanie, słuchaj, to nie jest tak, jak myślisz, no, ale zrozum.
Się staram, biegam. Co? No co? No co?
Jak masz taki zestaw Lego, to on zawsze będzie fajny. Ale nie można przez całe życie układać tych samych klocków. Czasami trzeba coś zmienić. Dokupić nowy zestaw. Połączyć je razem, bawić się nimi jednocześnie.
No, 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 już!
Tak, tak, przepraszam, trochę się zagalopowałem, tak.
Się pobawisz zaraz.
Ale obiecuję, że stare Lego nigdy nie pozna nowego zestawu.
Stachu! Pamiętasz, jak było z rowerem? Kupiłeś sobie nowy, wypasiony. Zobacz, stoi w piwnicy i na nim nie jeździsz.
Ech.
I tak samo będzie z kochanką.
Obiecuję, że będę jeździł. Znaczy, obiecuję, że nie będzie jak z rowerem.
Nie będziesz miał kochanki.
Nie?
Nie.
O, to się na ciebie obrażę i wyjadę na koniec świata i nie będę się do ciebie odzywał i ci będzie bardzo smutno, smutno i powiesz wróć, wróć, wróć do mnie, a ja nie wrócę i jo.
Ciekawe, ciekawe, kto ci da jeść.
I... To będę jadał, ale nie będę się do ciebie odzywał.
Nie będziesz miał kochanki.
Ojej, kochasz mnie?
No Stachu, no kocham, no.
Kochasz?
Kocham.
To zgódź się na kochankę.
Stasiu! Chcesz kochankę?
Kasiu!
Po moim trupie.
Tak. Bez sensu. Przecież po twoim trupie to to już nie będzie kochanka.
Wiem, wiem. Ja. Ja będę twoją kochanką.
Co?
No co?
Ty nie możesz, bo ty masz męża, a ja nie chcę nikomu rozbijać małżeństwa.
A dlaczego? Ale to ty jesteś moim mężem.
Który się właśnie dowiedział, że żona chce go zdradzić.
Ale ty...
No, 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 nie pogrążaj się. Nie pogrążaj się.
Chcesz kochankę, tak?
Tak.
Dobra. Pod jednym warunkiem, ona zamieszka z nami.
No i super.
Ty no, będzie z nami jadła śniadania, oglądała babskie filmy, yy, zajmowała rano łazienkę.
Dobra, dobra. Rozmyśliłem się, może być krawat i skarpety.
Yes!
Pyk. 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 Patrzę, za dużo nabrałem, nie? Odsypałem trochę, nie? I pyk. Sprawdziłem jeszcze, czy równo jadę. I dalej. A nie, wiesz. I co? Zdrowy jestem.
Ja w tym roku nie sadziłem, w Lidlu tańsze.
To nie będziesz nawoził obornikiem?
Obornik gówno daje.
Ty, ale ja słyszałem, że ty też trzy dni do łóżka przykuty byłeś.
Ja?
Tak.
A nie, pies połknął kluczyki od kajdanek. Musieliśmy z żoną trochę poczekać. Ale przynajmniej przeziębienie wyleczyłem.
Czekajcie, czekajcie, chyba coś ważnego.
A nie, to co zawsze. O! Maciejewska jest. Zawsze pierwsza przychodzi. W sumie to do rzeczy jeszcze kobitka.
Ty, ile ona ma?
Siedem arów.
Ile ma lat?
A, siedem tych.
A.
Wdowa.
O.
Dopiero jak mąż zmarł, za działkę się wzięła.
A.
Jak zaczęła kopać, słuchaj, wyrywać te chwasty, pielić. Prezes jak zobaczył, od razu nagrodę jej dał. A?
A prezes rozwiedziony jest.
Tak.
Ale Sylwestra w tym roku dla działkowców robi. Idziesz?
Pewnie, że idę, a kiedy to?
A Malinowski mówi, że nie idzie.
A, ten, co mu zaraza pomidory żarła.
E, nie tylko jemu. Przeszło na sąsiednie działki. Ludzie byli wściekli. Szyjkowski powiedział, że za karę to mu Roundupem całą rzodkiewkę zleje.
Maćkowska już zapowiedziała, że przy najbliższej okazji to go z kujawiaczka pociągnie.
<laughs> Pewnie dlatego nie idzie.
Czy ja panom przeszkadzam?